W dzisiejszym odcinku rozwiązujemy osiemnastą stronę ćwiczeń. Pamiętajcie, że w opisie filmu znajdziecie też link do rozwiązań całych ćwiczeń. Także zaczynamy. Od zadania pierwszego. Kamila w czasie Mistrzostw Świata w siatkówce zebrała dwadzieścia trzy autografy siatkarzy, a Paweł zebrał o siedem autografów mniej. Ile razem autografów zebrali Kamila i Paweł? Autografy zebrane przez Kamilę to oczywiście dwadzieścia trzy. Autografy zebrane przez Pawła to dwadzieścia trzy minus siedem, czyli szesnaście. Łączna liczba autografów to dwadzieścia trzy plus szesnaście równa trzydzieści dziewięć. Kamil i Paweł, Kamila i Paweł zebrali razem trzydzieści dziewięć autografów. Super. Przechodzimy do zadania drugiego. Ewa ma o cztery lata więcej niż jej brat Adam i jest dwa razy starsza niż drugi jej brat, Marek, który ma sześć lat. Ile lat ma najstarsze trójki rodzeństwa? Zacznijmy od Marka. Wiemy, że ma sześć lat. Teraz wiemy, że Ewa jest dwa razy starsza niż Marek, czyli sześć razy dwa to dwanaście. Dodatkowo Ewa ma o cztery lata więcej od Adama, czyli dwanaście odjąć cztery to osiem. Najstarsze z rodzeństwa to Ewa, ma dwanaście lat. Przechodzimy do zadania trzeciego. Jacek i Beata zajęli miejsca na widowni w kinie. Beata siedzi bliżej ekranu niż Jacek, a między nimi są trzy rzędy foteli. Przed Jackiem jest trzynaście rzędów foteli, a za Beatą dwanaście. Ile rzędów foteli jest na tej sali kinowej? Dokończ rysunek i zapisz rozwiązanie. Dobrze. Czyli wiemy, że pomiędzy Beatem, Beatą a Jackiem, czyli w tym miejscu, są trzy rzędy foteli. Przed Jackiem jest trzynaście rzędów foteli, czyli w tym miejscu. A za Beatą, czyli tutaj, mamy dwanaście rzędów foteli. Liczba rzędów przed Jackiem, no to jak wiemy, to trzynaście. Liczba rzędów za Jackiem. I teraz tak, żeby policzyć, ile rzędów jest za Jackiem, to wiemy, że trzeba by było w tym wypadku zrobić dwanaście, bo tyle jest za Beatą, ale od Beaty do Jacka są jeszcze trzy, czyli odejmujemy te trzy, czyli dziewięć.
No i żeby policzyć łączną liczbę rzędów, no to wiemy, ile jest już za Jackiem i wiemy, ile jest przed Jackiem, czyli dodajemy do trzynastu, dodać dziewięć, to są dwadzieścia dwa. A więc odpowiedź: na sali kinowej są dwadzieścia dwa rzędy foteli. I to wszystko w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Pamiętajcie też, że w opisie do filmu znajdziecie link do wszystkich rozwiązań. Dziękuję i do usłyszenia.